Zanim będzie mógł zagrać spokojnie kolejną grę kontra Fabgotho, który to pokonał go w pierwszym półfinale, w pierwszej grze tego półfinału. A grają best of 3, więc potrzebuje jeszcze Fabgotho, wiadomo, jednej wygranej, no a Distar dwóch, żeby myśleć o finale i nagrodzie pieniężnej, jaka czeka. Póki co mamy tutaj oczywiście źle ustawione przeze mnie kolorki. <laughs> Już to poprawiam, jest już wszystko ok. Dymki zmienili, nie widać nic w środku, z zewnątrz również dodali. A dzięki za informację. Ja muszę w ogóle jakiś przegląd tych map zrobić, popatrzeć, co tu się podziało. Tak mówię, zupełnie poza obiegiem przez prawie 2 tygodnie. Zacznijmy w takim razie na tych crossowych pozycjach. Druzdil, lewo, dół, godzina 9, prawo, środek, prawo, góra. To rasowy, godzina 3. Dalekie pozycje tutaj obydwu zawodników, więc chwilkę, chwilkę jeszcze. To na pewno potrwa, zanim się odnajdą, zanim zadecydują, co robić. No i przede wszystkim predysponuje nas to do jakichś dłuższych gierek, do rozgrywek bardziej makro. Pytacie się tutaj, widzę na czacie, czy zrobię powtórki najciekawszych meczy z Intel Extreme Masters. Na 100% tak. Na 100% tak. Powiem szczerze, że ja miałem okazję oglądać dosłownie pojedyncze gry. Nie czułem się naprawdę dobrze, więc przegapiłem masę pojedynków, które chciałbym pokazać, które pewnie wy też chcielibyście zobaczyć jeszcze raz ze mną, żebyśmy je zanalizowali, wyciągnęli jakieś wnioski dla siebie, więc na pewno tak, zaglądajcie na stronę. Duży update na pewno już wkrótce, ja też mam zaległości z archiwum. To wszystko się troszkę nawarstwiło w związku z takim, a nie innym nieprzewidzianym wypadkiem losowym, jakim była moja choroba. Miałem przerwę zaplanowaną tą tygodniową, gdzie miałem czekać spokojnie na to Intel Extreme Masters, które trwało od wtorku do dziś, więc to było praktycznie 5 dni streamowania, jeżeli dobrze policzyłem. Natomiast no wiadomo, pokrzyżowane zostały te plany i w związku z tym od 2 tygodni nic się nie działo. Na stronie oprócz informacji, którą Marty tutaj w moim imieniu zapostował, że jestem chory i że nie jestem w stanie nic robić. Póki co mamy, widzimy, że Rasowy odnalazł już swojego przeciwnika. Druzdil sprawdzał tylko close spot póki co, ta informacja była dla niego wystarczająca, że nie ma przeciwnika na tym bliskim respie. No i to pozwoliło mu tutaj wybudować Marines, otwiera factory, drugi gaz w tym momencie budowany, nawet ten drugi gaz przed factory został postawiony, to warto zanotować. No a co robi na Rasowy na to wszystko? On również factory, również drugi gaz, więc bardzo podobnie obydwaj zawodnicy. Liczba SCV się zgadza, więc Więc zobaczymy, co chłopaki będą chcieli robić. Ja tak kątem oka spoglądam tutaj na czat. Co sądzę o występie Tarsona? No, <laughs> Tarson jak zwykle rozpędził się troszkę za późno, mam takie wrażenie. Nie miałem okazji z nim w ogóle porozmawiać. Nie wiem, jak wyglądały. Słyszałem tutaj w wywiadach, że znowu narzekał troszkę na brak czasu na przygotowanie do samego turnieju. No ale jeżeli jego brak czasu na przygotowanie wygląda tak, że wygrywa mimo wszystko parę gier, no to chciałbym kiedyś naprawdę zobaczyć turniej w jego wykonaniu, kiedy solidnie się <laughs> przygotuje i obyśmy dożyli i doczekali takich turniejów. Niemniej jednak, słuchajcie, nie oszukujmy się, że no, sami widzieliście, wynik mówi sam za siebie, Koreańczycy troszkę odjechali. Myślę, że przede wszystkim wychodzi to poprzez te trzy rundy bodajże dogrywki, które miały miejsce w drugim dniu, kiedy to Soke, Moon oraz Show grali trzy rundy dogrywki, prawda? No i niestety już w wywiadach, które tam były przeprowadzane, akurat tą dogrywkę śledziłem. To jest chyba jedyny mecze, który tak naprawdę w pełni obejrzałem, bo tak jakieś pojedyncze zajawki, więc no Koreaniec jak maszyna siedział sobie spokojnie, on tam swoje 14 godzin dziennie, to jeszcze parę godzin mu brakowało, żeby grać. No a zarówno Show, jak i Soke nie wyglądali już najlepiej im później w las, więc wydaje mi się, że tutaj był Moon jak najbardziej w zasięgu obydwóch tych zawodników, zresztą było to widać po wynikach, natomiast brakło troszkę takiego chłodnego podejścia, nie wiem, może trzeba było gdzieś efektywniej wykorzystać troszkę czas na odpoczynek, na zregenerowanie sił. Zobaczmy. No dobrze, tutaj źle mówię, to nie był Moon, oczywiście to był Squirtle, czy jakoś tak. Tutaj mi dobrze, że mi podpowiada Marty, oczywiście Moon wygrał chyba całość tak naprawdę. No tutaj Blue Flame Druzdila zajrzały na momencik na górę. Dwa zostały rozstrzelane przez te siege tanki, ale kilku Marines tutaj zostało również usmażonych w międzyczasie. Ja sprawdzę szybko, jak to wygląda, bo rozgadałem się, a to, co się dzieje <laughs> w grze póki co pozostało troszkę nieskomentowane. No mamy Druzdila, który tutaj mocno zainwestował w te Blue Flame Heliony. Widzimy, że ma teraz tutaj Wikinga, robi się Banshee. Dwa starporty, co ciekawe, u tego zawodnika.
No a Rasowy, korzystając z tych dalekich respawnów, zdecydował się tutaj siege tanki z tego Factory, siege modem dość szybkim i ekspansję, więc ma już uruchomionego expa. No a co zrobi z tym wszystkim Druzdil? Oto jest pytanie. Nie produkuje tutaj żadnego, no chociaż nie, jest teraz Medivac w produkcji, widzimy, że ekspansja również będzie, więc być może spróbuje no, zaatakować jeszcze tymi Helionami, uzyskać tutaj cokolwiek, no bo po zainwestowaniu tutaj dobrze by było jakiś damage mimo wszystko zadać tymi jednostkami. No i przedłużeniem tego zagrania na pewno ten Medivac. Widzę tutaj tą sporą ilość Helionów, które wyjeżdżają właśnie z bazy. Są tutaj Medivaki, są tutaj dwa Wikingi i jedno Banshee, tak właściwie powinienem powiedzieć. No i pytanko, czy będzie tutaj chciał forsować od przodu, czy jakoś inaczej to zagrać. Zobaczmy, że tutaj ta linia wydobycia jest mimo wszystko już w tym momencie broniona, bo jest zarówno Siege Tank, są i Marines. No a jest tutaj też ta jedna Banshee, tych Marines, zobaczmy, ilu ich jest, tak naprawdę 14 ma ich Rasowy, ale póki co ich nie widać. Jeden Siege Tank został tutaj rozstrzelany, no jest również Medivac, który dostał się teraz pod ostrzał Wikingów, zdjęta bardzo ładnie ta Banshee. Szkoda, że nie zdecydował się na jeszcze jedną salwę tymi Wikingami, bo tak mało hitpointów zostało na tym Medivacu. No i cóż, coraz więcej budynków produkcyjnych dostawionych przez Rasowego, który tutaj broni się z powodzeniem przed zakusami jego przeciwnika, chociaż teraz 4 Heliony pojawiły się w bazie. Są tutaj odciągane SCV, no ale nie tutaj ten cel powinien być obrany, nie Siege Tank, ale SCV-ki, no kilka, dosłownie kilka udało się rozstrzelać, nie wiem, czy dwie, czy trzy padły, zanim ten Siege Tank poradził sobie z tymi Helionami z pomocą tej piechoty. No i cóż, 85 limitu do 75. Mamy Fusion Core robiony przez Druzdila. Klika mi tutaj Fabgotko, cóż, będą szybkie Battle Cruisery z dwóch starportów. Nie wie oczywiście o tym Rasowy, który tutaj musiałby skan tak naprawdę w tym momencie zagrać. Jest też uruchomiona ekspansja Druzdila. No i myślę, że za sekundkę zobaczymy pierwszego Battle Cruisera w budowie, ale póki co jeszcze widzimy, że sporą ilością wojska, sporą ilością Helionów manewruje tutaj w tym momencie Rasowy. Przypominam, że Druzdil wygrał już 2-0 półfinał Pucharu Lenovo. To jest mecz, który chłopaki rozgrywają w ramach SWL, a pokazuję go dlatego, ponieważ D-Star potrzebował chwilę przerwy. On w drugim półfinale walczy z Fabgotcho. Fabgotcho prowadzi 1-0. Widzimy teraz grillujące okrutnie tą piechotę rasowego Heliony, no ale wszystkie zostały mimo wszystko rozstrzelane. Padają Banshee, dwa Wikingi tutaj zostały, no ale niewiele, niewiele więcej udało się tutaj zrobić. 75 limitu do 64, do 70. Robią się dwa Battlecruisery, robi się więcej Helionów, no a rasowy, jak widzimy, trzecia baza w tym momencie już uruchamiana, więc po tej grze mam nadzieję, że Distar już będzie i że pokażemy spokojnie dalszą część tego półfinału. No a potem oczywiście czeka nas finał w systemie Best of 3 pomiędzy Druzdilem i wygranym tego drugiego pojedynku. Mamy tutaj budowaną również trzecią bazę przez Druzdila. No za sekundkę spotkanie tutaj będzie. Paru Marines zostało ugrillowanych. Mają tarczę, więc tutaj nie jest już tak prosto, jak być może chciałby, żeby to było. Druzdil, jeden Battlecruiser już gotowy, drugi się robi. Czy zdąży się zrobić? Myślę, że na razie nie może myśleć o wybronieniu tej trzeciej bazy. Zobaczmy, kiedy zorientuje się tutaj w techu swojego przeciwnika rasowy. Póki co już rozkładane tutaj siege tanki. Będzie musiał kancelować ten command center. Druzdil jest, stało się to w tym momencie. Widzimy +1 do ataku dla latających jednostek. Dwa battlecruisery, sporo helionów, jest Banshee, jest tutaj nawet jeden Medivac, zastanawiam się, po co on tutaj został ustawiony. No a rasowy, zobaczmy, mimo tej trzeciej ekspansji nie wysuwa się jeszcze tak bardzo na prowadzenie, jeżeli chodzi o dochód tych SCV. Nie ma mimo wszystko tak dużo, ale przechodzi tu w tym momencie, to bardzo ważne, na 6 gazów, więc będzie mógł tutaj sporo produkcji zrobić. Dwa Engineering Bay, robią się upgrade'y na piechotę, w takim razie robi się również armory, więc będą tutaj tory, myślę, więc będzie miał no, sporo, sporo możliwości za sekundkę kontrowania tych battle cruiserów. Wjeżdża tutaj Druzdil, no nie oddał nawet jednego strzału ten Planetary Fortress dało sobie bez problemu radę z tymi Helionami. No a armia rasowego przesuwa się tutaj coraz bliżej. Najważniejsza ilość to jaki anty-air, 4 wikingi, no i 23 Marines ma rasowy. Jestem ciekawy, czy on już wie, że robią się te Weapon Refit się robi, to jest chyba ten upgrade. Dokładnie tak, Yamato Gun. Yamato Gun za sekundkę będą miały te Battle Cruisery. Skończył się robić ten upgrade, więc już. No i teraz niespodzianka dla rasowego. Battle Cruisery zostały odsłonięte w liczbie trzech. Tutaj kolejna baza budowana przez Druzdila, no ale będzie musiał ją cofnąć. No i będziemy mieć tutaj nieuchronnie pojedynek w okolicach tej trzeciej bazy Druzdila, którą on musi założyć. Ups, przesunęło mi się tutaj. O, jest dobrze, wracamy do gry. Pierwszy raz Battle Cruisery w grze w takim razie. Rozstrzelać przede wszystkim tą piechotę. No i padają teraz coraz bardziej te wikingi. No, siege tanki tutaj proponowałbym raczej zwinąć, chociaż prawie, prawie podpalony ten Orbital Command. No i w odwrocie w tym momencie Rasowy rozpoczyna masową produkcję wikingów z trzech starportów z reaktorami, więc będzie miał sporo, sporo tych jednostek. Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. Robią się wikingi, robią się battle cruisery, więc będzie mocna walka, jeżeli chodzi o powietrze. Miła odmiana, jeżeli chodzi o TVT. Uruchomiona już ta ekspansja powolutku przez Druzdila, chociaż mało, mało SCV tutaj jeszcze pracuje, naprawiły one najpierw ten Orbital Command, no i puszuje dalej do przodu. +2 widzimy dla jednostek latających już się robi. Musi uważać tutaj Rasowy, robią się tarety, ale czy zdąży? Wydaje mi się, że troszkę za późno. Zobaczmy za sekundkę, jak to będzie dalej wyglądało. Niezdecydowany tutaj troszkę Druzdil. Ma 3 Orbital Command, mógłby się pokusić tutaj o skan rzucić. No niestety będą już te tarety gotowe. Zdążył z nimi Rasowy. Jestem ciekawy, czy ma upgrade'owany zasięg. Nie ma upgrade'owanego zasięgu do taretów w tym momencie. Jest teraz skan tutaj zagrany. Są cztery Battle Cruisery rozstrzelane w momencie. Trzy tarety. Jeden Battle Cruiser pada, drugi najprawdopodobniej również za sekundkę padnie. Pozostały jeszcze trzy. Iloma wikingami dysponuje w tym momencie Rasowy? Sporą ilością. No, kolejny tutaj zdjęty przy pomocy Yamato Gun. Dwa wikingi pozostały, dwa Battle Cruisery przeżyły, więc tutaj ta ekspansja bardzo, bardzo zagrożona w tym momencie. Będą tu kolejne wikingi za sekundkę przylatywały. No, jest tutaj na wyjeździe, jeżeli mogę powiedzieć o tym, Druzdil, więc musi bardzo pilnować tych swoich Battle Cruiserów. Już tylko jeden mu pozostał. Ładne mikro tutaj rasowego. Największy problem Battle Cruisera to jego powolność. No i jeżeli nie ma jakiejś konkretniejszej obstawy, to ciężko tutaj cokolwiek innego zrobić. Podobałoby mi się, gdyby w tym momencie jakiś mocny switch na mecha typowo naziemnego, na jakieś siege tanki i tory się tutaj zadział ze strony Druzdila, który no w tym momencie troszkę nie ma możliwości, myślę, przemakrowania Tego dłuższej chwili działającego na trzech bazach rasowego, jak widzimy, że bez problemu tutaj poradził on sobie, mimo wszystko bez jakichkolwiek większych strat. Tutaj stracił wszystkie wikingi, ale w momencie zostały one odbudowane. No i teraz ma ich całkiem, całkiem sporo, jak patrzymy na limit. 9 wikingów w armii rasowego. No i gdyby nastąpił jakiś switch właśnie na czołgi i tego typu rozwiązania, to byłoby tutaj zdecydowanie trudniej stanąć do walki rasowemu, biorąc pod uwagę, że większa część jego armii w tym momencie to wikingi. Tutaj zaledwie 6 siege tanków, pojedynczy Marines dosłownie. No i spotkanie tutaj na środku nastąpiło. Grillują tutaj te Heliony, ale za sekundkę po rozłożeniu siege tanków, no nie będzie już dobrze. Te dwa battle cruisery raczej nie będą stanowiły większego problemu dla tych wikingów. No i czyżby rasowy miał tutaj po przegranej gładkiej tak naprawdę 2-0 w tym półfinale Lenovo, w tym SWL, ulec Druzdilowi w pojedynku. Zobaczymy. Zaraz pytanko za 100 punktów, czy wrócił już D-Star? Nie wiem, nie mam takiej informacji póki co. Może za sekundkę się dowiem. No i teraz zagrożona ta czwarta baza. Myślę, że nie ma czym jej tutaj bronić. Druzdil. Dla mnie to już jest chyba po grze w tym momencie. Straci tą czwartą bazę. Nie, rasowy widzimy tutaj nie pokusił się jeszcze nawet o zajęcie czwartej bazy. Teraz będzie złoto chciał zajmować. Liczba SCV 77 do 59, więc naprawdę sporo. Tutaj nie ma Orbital Command, nie ma siege tanków praktycznie żadnych, więc to już jest końcówka tej gry. Nie jest w stanie przeciwstawić się tej masie jednostek, jaką wyprodukował tutaj rasowy Druzdil. Będzie musiał uznać wyższość swojego przeciwnika w tej grze. No i jeżeli padnie ta ekspansja, na to się zanosi, to będziemy mogli mówić już o good game definitywnym. Good game wychodzi z gry Druzdil, więc w SWL-u rasowemu udało się.